Moi drodzy, właśnie znajduję się na terenie jednej ze szkół, do której uczęszczałem i mam na dziś pewne przemyślenie właśnie związane z edukacją. Zarówno w szkole podstawowej, jak i w gimnazjum, a nawet chyba trochę na początku liceum, ambitnie podchodziłem do tematu szkoły. Wiadomo, jakieś świadectwa z czerwonym paskiem, jakieś tam lepsze zachowanie, dobre oceny. To powiedzmy jednym słowem, no byłem trochę takim lekkim kujonem. Może nawet nie na tyle kujonem, ale ta nauka jakoś łatwo mi przychodziła, jakoś spędzałem mało czasu nad książkami, a zapamiętywałem dużo też z lekcji. Jakoś miałem pamięć może fotograficzną, umiałem się po prostu uczyć, żeby na sprawdzianie tą swoją wiedzę pokazać. No i teraz chciałbym przejść do clou tego całego odcinka, czyli dlaczego nauczyciele bardzo często zachowywali się jak jacyś policjanci. Coś się wydarzyło, coś się naodpierdzielało, ktoś kogoś pobił, ktoś kogoś zaczepił, była jakaś afera. Dlaczego oni nie brali osób winnych za to? Dlaczego oni nie brali osób, które brały w tym udział? Dlaczego nie chciały te nauczycielki, nie wiem, przepytywać tych, co się pobili? Wiadomo, z nimi też rozmawiali, ale brali osobę, która miała dobre zachowanie i dobrze się uczyli. Dlaczego? Odpowiedź jest bajecznie prosta. Chcieli, aby ta osoba donosiła na swoich kolegów. Wielokrotnie to właśnie ja byłem taką osobą braną na spytki, kto tam się pobił, no powiedz i tak dalej, i tak dalej. A pamiętam, moja mama zawsze mówiła, ty się w nic nie mieszaj, jak cię będą pytali, zawsze mów nie wiem, nie wiem, nie widziałem i tak dalej, i tak dalej. Do niczego się nie przyznawaj, potem cię będą ciągać, ktoś będzie miał pretensje, nic nie wiesz. No i oczywiście tak też robiłem, bo nie chciałem się rozjebać jak ostatnia pizda na kolegów. I tu dochodzi do sytuacji, w której chcę przedstawić, że nauczyciele naprawdę nie są w porządku. Zaraz pytanie, a może ty też się biłeś? Możemy ci obniżyć zachowanie, bo nie chcesz z nami rozmawiać. Dlaczego nie możesz powiedzieć? To dla ich dobra. My chcemy tylko wiedzieć, kto zaczął. No, Kamil, po kim jak po kim, ale po tobie bym się nie spodziewała. A może ty też masz coś wspólnego? Może ty też się z nimi biłeś, co? No i po co takie coś? To kryminalnych żeś ta się naoglądali, czy co? No nie wiem, jesteś takim kurde agentem C S I, to może odciski palców zbierz i tak dalej, jak ty takie dochodzenie chcesz robić, a nie próbując odwrócić jakiegoś ucznia. Widzicie, i taki nauczyciel nie pomyśli sobie, że na przykład jakby nawet taki uczeń dobry, który i tak już pewnie jest postrzegany jako ciota, bo dobrze się uczy, mniej łobuzuje niż inni, powie na kolegów, no to ten, ten się bił. Pomoże sobie? Będzie może bardziej gnębiony jeszcze, może będzie miał jakieś kłopoty, ale nie kurwa, nauczyciel nie pomyśli o tym, on tylko myśli, żeby dojść, kto zaczął. Dajcie znać, co o tym sądzicie, bo ja myślę, że uczenie donoszenia na kolegów to mało pedagogiczny sposób.